Więc jeżeli mamy duże zadłużenie na kartach kredytowych i wykorzystaliśmy ich limit na maksa, takie sytuacje również mogą spowodować, że nasza wiarygodność będzie niska. Witam, nazywam się Wojciech Symonowicz i jestem doradcą hipotecznym w Milton Keynes. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić, jaka jest różnica pomiędzy wiarygodnością a zdolnością kredytową. Zdolność kredytową możemy zdefiniować jako zwykłe, proste podejście matematyczne, czyli ilość naszych dochodów do naszych wydatków względem kryterii, jakie bank bierze przy ocenie zdolności kredytowych. Każdy bank posiada własny kalkulator, który w bardzo prostym sposób można użyć do wyliczenia naszej zdolności. Pamiętajmy o tym natomiast, że gdy kalkulator ukaże nam daną kwotę, nie oznacza to, że ta kwota jest dla nas dostępna, gdyż w dużej mierze będzie to zależało od naszej wiarygodności. Wiarygodność kredytową możemy zdefiniować o tym, co bank o nas wie, a więc wszystkie informacje zawarte w raporcie kredytowym. Ważnym jest, aby spłacać wszystkie zadłużenia, wszystkie zobowiązania finansowe na czas. Takie rzeczy jak rachunki za gaz, prąd, wodę czy oraz pożyczki, karty kredytowe, czy jeżeli są jakieś rzeczy wzięte na ratę, należy je spłacać regularnie, gdyż wszelkiego rodzaju spłacone długi mogą zaważyć na naszej wiarygodności i spowodować, że bank nie udzieli nam bądź może obniżyć kwotę, którą chciałby nam udzielić e, przy zakupie nieruchomości. Pamiętajmy również o tym, że wiarygodność kredytowa to nie jest tylko i wyłącznie podejście, czy spłacamy wszystko na czas, czy nie spłacamy. Ważnym elementem jest tego, jak bardzo wykorzystujemy produkty finansowe. Więc jeżeli mamy duże zadłużenie na kartach kredytowych i wykorzystaliśmy ich limit na maksa, takie sytuacje również mogą spowodować, że nasza wiarygodność będzie niska. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego krótkiego materiału. W następnym odcinku opowiem o trzech sposobach, w jaki możemy poprawić swoją zdolność kredytową. Ja nazywam się Wojciech Symonowicz i każda sprawa jest dla mnie bardzo indywidualna. Dlatego jeżeli masz jakiekolwiek pytania, serdecznie zapraszam do kontaktu.